Zostań żołnierzem zachęca Wojsko Polskie. Ruszył pierwszy turnus Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej. Po złożeniu wniosku kandydat zostanie skierowany na badania, które mają stwierdzić, czy jest zdolny fizycznie i psychicznie do pełnienia służby wojskowej. Finałem postępowania będzie wydanie orzeczenia o zdolności do służby i otrzymanie decyzji administracyjnej na szkolenie wojskowe. Dobrowolna Zasadnicza Służba Wojskowa składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap to szkolenie podstawowe. Ochotnicy pozyskują wiedzę w zakresie musztry, regulaminów wojskowych, posługiwania się bronią oraz podstawowych umiejętności żołnierskich. Szkolenie podstawowe zakończone jest uroczystą przysięgą wojskową, która umożliwia rozpoczęcie kariery w Wojsku Polskim. Drugi etap to szkolenie specjalistyczne, połączone z wykonywaniem obowiązków na stanowisku służbowym w jednostce wojskowej trwające do 11 miesięcy. Podczas szkolenia można bezpłatnie uzyskać uprawnienia i kwalifikacje, w tym na przykład prawo jazdy kategorii C, C plus E, D, operatorów sprzętów i maszyn, uprawnień w zakresie obsługi sprzętu nurka czy skoczka spadochronowego. Ochotnik w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej będzie otrzymywał wynagrodzenie w wysokości 6300 zł, bezpłatne wyżywienie oraz zakwaterowanie, ulgę na przejazdy kolejowe PKP, ubezpieczenie i bezpłatną opiekę medyczną, a także pierwszeństwo w powołaniu do zawodowej służby wojskowej.